Cześć, zapraszam na rozwiązywanie kolejnego egzaminu na prawo jazdy, kategoria B. Rozwiązuję w serwisie Ltesty, gdzie znajdziecie całą oficjalną bazę pytań, więc jeśli potrzebujecie się przygotować do egzaminu, czy potrzebujecie zawsze, ale jeżeli potrzebujecie dostępu do bazy pytań egzaminacyjnych, to zapraszam do mojego serwisu i aplikacji. W opisie pod filmem otrzymacie informację, jak uzyskać zniżkę na zakup takiego dostępu. Gratuluję wszystkim, którzy ostatnio zdali, dziękuję za komentarze, no i trzymam kciuki za tych, którzy będą wkrótce zdawać. A my zaczynamy już rozwiązywanie, czyli wybieramy testy, próbny egzamin i rozwiąż. Czy w widocznej sytuacji znajdujesz się na drodze z pierwszeństwem? Tak, ten znak nam pokazuje, że tak. Czy w tej sytuacji, dzwoniąc pod numer alarmowy, w pierwszej kolejności powinieneś określić miejsce zdarzenia? Mhm, tak jest, miejsce jest bardzo ważne dla służb. Czy w tej sytuacji wyjeżdżasz ze strefy zamieszkania? I musimy poczekać na znak, który nam pewnie to powie. I widzimy, że to nie strefa zamieszkania, a obszar zabudowany, czyli nie. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę lewym pasem ruchu, jeśli prawy pas jest wolny? No, jeżeli chcemy skręcić w lewo, to jak najbardziej tak. Mamy prawo kontynuować. Zamierzasz skręcić w prawo na skrzyżowaniu. Czy musisz sygnalizować ten manewr prawym kierunkowskazem? No, zmieniamy pas ruchu, właściwie zmieniamy kierunek, więc tak, jak najbardziej musimy to sygnalizować. Czy masz prawo zaparkować pojazd na chodniku przed tymi znakami? Nie, ponieważ przed obowiązuje zakaz zatrzymywania się, czyli nie. Czy spożyty alkohol wpływa na zmianę pola widzenia kierującego pojazdem? No, z pewnością wpływa, czyli tak. Czy wolno Ci wsiąść, wysiąść z pojazdu bez upewnienia się, że nie spowodujesz tym zagrożenia ruchu? Mhm. Nie, nie wolno, musimy się zawsze upewnić, czy jest bezpiecznie. Czy kierujący pojazdem po spożyciu alkoholu może mieć trudności w jednoczesnym wykonywaniu dwóch i więcej czynności? No tak, może mieć trudności. Czy na autostradzie wolno Ci poruszać się dowolnym pasem ruchu niezależnie od sytuacji na drodze? Zawsze mo- powinniśmy monitorować sytuację na drodze, więc oczywiście nie. Czy na tym skrzyżowaniu zatrzymanie pojazdu powinno nastąpić przed znakiem stop? Nie przed znakiem stop, a przed linią bezwzględnego zatrzymania, ewentualnie przed skrzyżowaniem, czyli nie.
Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa ciągnikowi rolniczemu? Ten ciągnik wyjeżdża tu z drogi gruntowej, włącza się do ruchu, więc nie. Czy na najbliższym skrzyżowaniu ruch odbywa się dookoła wyspy w obu kierunkach? I tu mamy skrzyżowanie o ruchu okrężnym w kierunku wskazanym na znaku, a nie w obu kierunkach, czyli nie. Czy w przedstawionej sytuacji, skręcając w prawo, ustąpisz pierwszeństwa rowerzyście? I ten rowerzysta już tu wjeżdża na przejazd na drodze poprzecznej. Tak, ustąpimy. Czy w tej sytuacji znak ustąp pierwszeństwa ustawiony przed skrzyżowaniem ma zastosowanie? Nie ma zastosowania, ponieważ mamy działającą sygnalizację świetlną, która jest ważniejsza w tej sytuacji, czyli nie. Czy w tej sytuacji, kierując pojazdem, powinieneś zachować szczególną ostrożność? Mamy tutaj skrzyżowanie, więc tak. Czy w tej sytuacji powinieneś zachować szczególną ostrożność i zmniejszyć prędkość? Tu omijamy pojazdy, które mają włączone światła awaryjne, ale taka sytuacja nie jest zapisana w przepisach jako taka, która zobowiązuje nas do zachowania szczególnej ostrożności, dlatego tutaj poprawna odpowiedź brzmi nie. Czy w tej sytuacji, skręcając w lewo, masz pierwszeństwo przed rowerzystą jadącym na wprost? No nie, skoro my skręcamy w lewo, a on na wprost, to nie mamy pierwszeństwa. Czy w tej sytuacji możesz kontynuować jazdę? Dojeżdżamy do skrzyżowania, ale tutaj ruchem kieruje policjant i on właśnie odwraca się do nas tyłem, a to oznacza, że nie, już nie możemy kontynuować jazdy. Zamierzasz kontynuować jazdę na wprost. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem nadjeżdżającym z prawej strony? Mamy tu informację o skrzyżowaniu równorzędnym, czyli ten z prawej strony ma pierwszeństwo, więc my nie, nie mamy. Z jaką prędkością wolno kontynuować jazdę samochodem osobowym za tymi znakami? A. trzydzieści kilometrów na godzinę do najbliższego skrzyżowania, a następnie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. B. trzydzieści kilometrów na godzinę do tablicy z nazwą początku miejscowości, a następnie dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. C. trzydzieści kilometrów na godzinę na całym odcinku drogi biegnącej na obszarze zabudowanym. I tutaj taki układ znaków oznacza, że te trzydzieści kilometrów na godzinę obowiązuje na całym odcinku drogi biegnącej na obszarze zabudowanym, czyli odpowiedź C. Jak zabezpieczysz krwawienie z rany przy braku jałowego opatrunku? A. Wstrzymam się z opatrywaniem. B. Użyję do opatrunku odzieży poszkodowanego. C. Poczekam, aż ktoś użyczy swojej apteczki. No, najlepiej wtedy użyć tej odzieży poszkodowanego, czyli odpowiedź B.
Czym może być spowodowany nadmierny luz, ruch jałowy koła kierownicy samochodu? A. Zużyciem przegubów końcówek drążków kierowniczych, B. Zużyciem opon, C. Niewyważeniem kół kierowanych. Może być spowodowany zużyciem przegubów końcówek drążków kierowniczych, czyli odpowiedź A. Która z wymienionych usterek uniemożliwia bezpieczne używanie samochodu w ruchu drogowym? A. Zanieczyszczony wkład filtra powietrza. B. Przegrzewające się elektrody świec zapłonowych. C. Przepalona żarówka tylnego lewego kierunkowskazu. Przepalona żarówka lewego kierunkowskazu tylnego w, tym, w tej sytuacji uniemożliwia używanie samochodu, bezpieczne używanie samochodu w ruchu drogowym, czyli odpowiedź C. Kiedy powinieneś sprawdzać ciśnienie w ogumieniu samochodu osobowego? A. Bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży, B. Po zakończeniu jazdy, C. Co najmniej dobę przed planowaną podróżą. Należy to sprawdzać bezpośrednio przed rozpoczęciem podróży, bo wcześniej jeszcze może się dużo rzeczy wydarzyć, czyli odpowiedź A. Którą z wymienionych czynności powinieneś wykonać, aby płynnie ruszyć z miejsca? A. Stopniowo zwalniać pedał sprzęgła, B. Gwałtownie zwolnić pedał sprzęgła, czy C. Najpierw znacznie zwiększyć obroty silnika, następnie szybko zwolnić pedał sprzęgła. Należy stopniowo zwalniać pedał sprzęgła, czyli odpowiedź A. Który z wymienionych przedmiotów należy do obowiązkowego wyposażenia każdego samochodu osobowego? A. Koło zapasowe, B. Apteczka doraźnej pomocy, C. Gaśnica. Z tych trzech obowiązkowa jest gaśnica, czyli odpowiedź C. Jaka jest maksymalna dopuszczalna długość zespołu pojazdów składającego się z samochodu osobowego i przyczepy kempingowej? A. osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć metra, B. siedemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć metra czy C. piętnaście metrów. Przepisy określają ją jako na osiemnaście przecinek siedemdziesiąt pięć metra, czyli odpowiedź A. Jak dwukrotne zwiększanie prędkości samochodu osobowego wpływa na długość jego drogi hamowania? A. Zwiększa dwukrotnie długość drogi hamowania, B. Zwiększa czterokrotnie długość drogi hamowania, C. Nie powoduje zmiany długości drogi hamowania. Powoduje i zwiększa ją czterokrotnie, czyli odpowiedź B. Jakie zachowanie zwiększa ryzyko wpadnięcia w poślizg na oblodzonej nawierzchni jezdni? A. Utrzymywanie zbyt wysokiej prędkości, zwłaszcza na zakręcie. B. Jazda ze stałą prędkością. C. Jazda na drugim biegu. Utrzymywanie zbyt wysokiej prędkości zwiększa to ryzyko, czyli odpowiedź A. Z jaką prędkością, kierując samochodem osobowym, należy poruszać się za tym pojazdem, jeśli tunel znajduje się poza obszarem zabudowanym, a jego długość wynosi sześćset metrów? A. Z taką, aby utrzymywać co najmniej pięćdziesiąt metrów odstępu. B. Z taką, aby utrzymywać co najmniej osiemdziesiąt metrów odstępu. C. Z taką, aby utrzymywać co najmniej pięć metrów odstępu. I tu przepisy nakazują nam w tej sytuacji utrzymywanie co najmniej pięćdziesięciu metrów odstępu, czyli odpowiedź A.
Który z wymienionych czynników ma decydujący wpływ na określenie odległości od pojazdu jadącego przed nami? A. Długość pojazdu, B. Szerokość pojazdu, czy C. Prędkość pojazdu? Jest to prędkość pojazdu, czyli odpowiedź C. To było ostatnie pytanie. Zobaczmy wynik. Tak jest, siedemdziesiąt cztery punkty. To oznacza, że wszystkie odpowiedzi, tak jak widzicie, były prawidłowe. Dziękuję Wam za wspólne rozwiązywanie. Trzymam za Was kciuki. Zapraszam na pozostałe filmy, do naszych mediów społecznościowych i do usłyszenia w kolejnym filmie.